Cześć, postaram się możliwie mocno streścić Wam wszystkie pytania i odpowiedzi z bar Citizen z Berlina. Chris Roberts wraz z żoną i swoim zespołem przyleciał do Berlina i odpowiedział na pytanie społeczności na jednym z bar Citizen, z którego odbył się wczoraj live. Więc jeżeli temat Star Citizen Cię interesuje, to zapraszam do oglądania. I tradycyjnie, jak jesteś nowy lub nowa w świecie Star Citizen i nie posiadasz jeszcze konta, w opisie znajdziesz link, który zapewni Ci na start 5000 waluty w grze. Zaczynamy. Na samym początku duże podziękowania dla kolegów z Niemiec za opracowanie tego live'a. Zaczniemy od pytania numer 1, czyli Expanse i rafinerie. Chris Roberts opowiedział, że najważniejszym elementem dla tych funkcji jest sieć zasobów składających się z zapotrzebowania na surowce, na przykład kliniki potrzebują lekarstw, producenci statków, komponentów oraz surowców, producenci komponentów jeszcze innych surowców i tak dla każdej funkcjonalności salvage, mining czy rafinerie powinny być częścią gospodarki gry, a materiały powinny swobodnie przepływać przez ten system. Jak tylko ważne mechaniki zostaną dokończone, będą z patcha na patch sukcesywnie dodawane do rozgrywki, aby stworzyć jedną całość, na przykład statki do rafinerii, salvage lub miningu oraz moduły do galaksy. W efekcie końcowym ceny materiałów będą zależne od zapotrzebowania i niedoborów w fabrykach, a w całym łańcuchu dostaw ma uczestniczyć Quanta, czyli sieć NPC, która będzie wypełniać w 80% świat Star Citizen, którą z kolei mogliśmy zobaczyć na CitizenCon w 2019 roku na panelu Tony'ego Z. Chris Roberts powiedział również, że salvage jest jednym z tych kamieni węgielnych pod cały ten system. Materiały z salvage będą niezbędne do naprawiania i produkowania statków oraz do budowania baz przez graczy w przyszłości. Duże różnice w cenach towarów pomiędzy miejscami bogatymi w surowce, a tymi z niedoborem mają być świetną okazją do zarobków przez handlarzy. Następne pytanie dotyczyło modeli postaci i ich dynamicznych hitboxów, czyli miejsc rejestrujących obrażenia na ciele postaci. Na dzień dzisiejszy mamy taki system i jest on dokończony, ale brakuje setów, które wykorzystują ten system. W zależności od tego, jak gruby kombinezon posiadamy, hitboxy są zazwyczaj tej samej wielkości, co sprawia, że możemy na przykład prowadzić pojazd w ciężkim rysztunku, co w przyszłości ma się zmienić. Nawiązując do poprzedniego pytania, ktoś zapytał się, czy dostaniemy również spodnie na IAE, czyli Intergalactic Aerospace Expo. Oczywiście jest to pytanie żart. Chris Roberts dobrze poradził sobie z tym pytaniem, a mianowicie na poziomie podstawowym odniósł się do odzieży tematycznej i różnorodności ciuszków Star Citizen. Powiedział, że zespół artystów zajmujących się tymi zadaniami jest na dzień dzisiejszy bardzo mały i z tego powodu nie są w stanie produkować dużej ilości tego typu asetów. Powiedział również, że ludzie specjalizujących się w tematyce game dev nie rosną na drzewach i jest bardzo ciężko znaleźć dzisiaj specjalistów w tej dziedzinie. Dlatego w tej materii są na razie trochę do tyłu. Z tego powodu też tegoroczne armory na IAE to pokolorowane zbroje istniejących już wariantów pancerzy. Mają oczywiście w planach powiększenie tego zespołu w przyszłości i będą mogli dostarczyć te spodnie z pytania. A tak na serio, większą ilość wariantów uzbrojenia i tak dalej, ale aktualnie nie jest to priorytet, co jest zrozumiałe. Następne pytanie padło w tematyce podróży kwantowej i czy nasze MFD, czyli ekrany w naszych statkach, będą mogły obsługiwać np. przeglądarkę lub odtwarzać firmę YouTube w trakcie podróży kwantowej.
Odpowiedź Chrisa Robertsa jest dość zaskakująca. Przebudowa systemu podróży kwantowej zostanie dostarczona już w niedalekiej przyszłości, co wiemy również z raportów miesięcznych. Dodatkowo w systemach typu Quantum Boost będziemy musieli sterować statkiem ręcznie. Ale powiedział on również, że w przypadku kursów, które będą trwały na przykład 30 minut i więcej, będziemy mogli w trakcie trwania podróży kwantowej dołączyć do wirtualnej rozgrywki Arena Commander, Space Marines czy Theaters of War. Następną sprawą to to, że w podróżach kwantowych będziemy mieli więcej dodatkowych eventów, takich jak sygnały radiowe w miejsca do eksploracji czy piratów. W temacie YouTube czy Twitch i tak dalej są takie statki jak Reliant Mako, które posiadają studia nagraniowe i w przyszłości gracze będą mogli przeprowadzać transmisję bezpośrednio w grze za pomocą tego typu statków lub dronów z kamerami. Następnym pytaniem było pytanie a propos modularności w niedalekiej przyszłości. Chris Roberts powiedział, że dzięki postępowi technicznemu studia CIG wprowadzenie modularności staje się znacznie łatwiejsze. Ma to dużo wspólnego z nowym systemem PowerPlay, czyli zarządzaniu zasobami statku. Czyli to, co mogliśmy zobaczyć na tegorocznym CitizenCon. Brak tego systemu był głównym hamulcem modularności w Star Citizen. Teraz wszystkie modularne statki powinny otrzymać swoje moduły w niedalekiej przyszłości, co wiąże się z reworkiem wielu statków, takich jak Caterpillar, Retaliator, Starfarer czy Karak. I nadal podtrzymują, że Retaliator Base ma być tym pierwszym statkiem, który otrzyma modularność. Zrobię o tym na pewno osobny odcinek, jest to dość duży temat, zwłaszcza że CIG musi tutaj przebudować prawie każdy statek, aby dostarczyć tą modularność. Następne pytanie dotyczy reworku statków Vanduli. Dawno nic o tym nie wspominano. Chris Roberts powiedział, że wszystkie statki Vanduli przechodzą rework, wiele z nich jest już gotowych z powodu Squadron, czyli modułu single player w świecie Star Citizen, a w PU otrzymamy je dopiero po premierze Squadron 42. Następne pytanie było odnośnie server meshingu, shardów oraz entity streaming. Odpowiedź na to pytanie już znamy od dawna, ale Chris Roberts powtórzył tutaj plany, jakie mają odnośnie tych systemów. 3.18 powinien być gotowy Persistent Entity Streaming, czyli strumieniowanie baz danych, które przechowują dane permanentne. Wejdzie również nowy Entity Graph, następnie 4.0 i server meshing, czyli siatka serwerowa. Na dzień dzisiejszy serwer obsługuje kilka shardów, przeliczając wszystkie planety, kontenery danych w układzie Stanton. Server meshing pozwoli stworzyć jeden mega shard podzielony na kontenery, w których znajdują się planety, księżyce i tak dalej. Siatka serwerów będzie dzieliła ze sobą zasoby obliczeniowe na jednym shardzie pomiędzy kontenerami, co pozwoli dynamicznie przenosić moc obliczeniową serwerów na konkretny kontener, w którym jest więcej graczy, a wyłączyć kontenery, w których graczy aktualnie nie ma, a przełączenie się serwerów pomiędzy kontenerami ma być niezauważalne dla graczy, co w rezultacie ma stworzyć jeden wielki mega serwer. Następne pytanie dotyczyło tego, czy będziemy mogli przekazywać własność swoich statków zakupionych za dolary innym graczom i czy będziemy mieli możliwość pożyczania statków tak, aby inni gracze mogli sami nimi latać i nimi zarządzać. Odpowiedź brzmi: Że nad zakupionymi statkami w grze już trwają prace nad takim systemem, a jeśli chodzi o statki za prawdziwe pieniądze, muszą to jeszcze przedyskutować wewnątrz firmy, ponieważ wiąże się to z wieloma problemami, takimi jak support klienta, czy da się obsłużyć w takiej sytuacji klienta, aspekty prawne w różnych krajach. Na razie nie jest to jeszcze dokładnie zaplanowane. Na pewno gracze dostaną możliwość zarządzania uprawnieniami na statku dla załogi oraz teoretycznie możliwość nadania kapitana dla innego gracza w grze. I jako właściciel statku zawsze będziemy mogli takie ustawienia zmienić w dowolnym momencie. Następne pytanie dotyczy edytora postaci i czy będziemy mogli zmienić posturę swojej postaci. Chris Roberts powiedział, że ten edytor zostanie całkowicie zastąpiony z czasem kompletnym edytorem, w którym będziemy mogli dostosować swoją postać tak, jak chcemy, i będzie on również dostępny przy premierze Squadron 42. Więc muszę powiedzieć, że bardzo miło ze strony Chrisa, że osobiście odwiedził fanów w Berlinie i odpowiedział na ich pytania. Dodatkowo powiedział, że jest jak najbardziej za tym, aby bazy były budowane przez graczy w grupach oraz organizacjach, aby to było naprawdę fajne wydarzenie zbudować taką bazę. A statki mają nabrać na znaczeniu, mają być czymś więcej niż tylko transportem lub narzędziem, mają stać się prawdziwym domem dla graczy, mają być czymś naprawdę wartościowym w tym świecie i posiadając taki statek, gracze mają się czuć w tym uniwersum wyjątkowo, ponieważ być kapitanem statku to wyróżnienie, a nie normalność w tym uniwersum. Opowiedział również o tym, że chce, aby każdy gracz mógł zabierać ze sobą zwierzaka domowego wszędzie ze sobą, jakiegoś kosmicznego kota albo psa. A to już na dziś wszystko, latajcie bezpiecznie, do następnego, cześć!